Robiło. Inwazja ślimaków trwa w najlepsze. Ja tu tymczasem próbuję namówić towarzystwo do tego, żeby sprawdzić, czy może nie lubimy. No właśnie. Dałem kiryskom jeść, ale oczywiście pływa sobie to ta kosteczka gdzieś w kąciku. Daleko poza zasięgiem kirysków. Niech sobie kiryski próbują pojeść. No bo bocje. A widzisz, bocje, pandy sobie żyją. Mają się dobrze. Właśnie mojej koleżance się przypomniały numery zadań na ligę zadaniową. Podobno mam wydrukować jakieś. No dobra, będziemy drukować. Ale to za chwilę. Więc po kolei. Farlowele złożyły znowu ikrę. Że jest to para, to już wiem, bo gdzieś tu się kręcą maluszki. Oczywiście jak maluszki chcemy sfotografować albo zrobić im filmik, to one mówią, że one są wstydliwe, one się na golasa nigdzie nie pokazują, więc się ukrywają po krzaczorach. Uwierzcie mi, mają około centymetra długości i całkiem, całkiem fajnie już wyglądają takie czarne, cienkie sznureczki. Właściwie to nitki. Mam nadzieję, że neonki nie wpadną na pomysł, żeby się do nich dobrać. W międzyczasie się pochwalę, że ostatnimi czasy dorwałem kilka pokarmów firmy Sera. To dobra firma jest. Cześć. Cześć Zuzinka, cześć Dzwonek. No powiedzmy, że pamiętam. Ale teraz u nas lecą melodyjki w szkole, a nie robi dzyń dzyń. W zbiorniku głównym, no, krasnorosty jakby się lekko cofały. Wczoraj zrobiłem podmianę, dzisiaj ją skończyłem. Przedwczoraj zrobiłem ostrą wycinkę. Rybole buszują aż miło.
Kto to jest ta Zuzinka? To jest pytanie. O. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. No i w zasadzie nic złego się nie dzieje. Rybki żerują, roślinki rosną. Cześć Grażynko, co tam słychać dobrego? Próbowałem namówić telefon, żeby mi robił live'a w poziomie, ale zastrajkował, nie chce. No to mówię, nie chcesz, to nie. Jak to mówią, nic na siłę, jak coś nie działa, weź większy młoteczek. Najwyżej tego live'a zostawię prywatnego i tyle. No właśnie, dorwałem się do pokarmów firmy Sera ostatnio. Robiłem zakupy dla mojego pieska w jednym sklepie. Nie powiem jakim, bo mi nie zapłacili za to, żeby ich reklamować. Maxi Zoo, czy jakoś tak? Czy Zoo Plus? Nieważne. I tak z głupoty na uciechę wpisałem nazwę pokarmu, który kiedyś kupowałem jeszcze w czasach głębokiego PRL-u. W takich blistrach, jak tabletki się kupuje, o nazwie Sera Viformo. I wyobraźcie sobie, że ten pokarm występuje nadal na rynku. Są to troszkę mniejsze w tej chwili tabletki niż kiedyś. I są one dostępne w formie... Konfekcjonowane są w puszkach. I w tym sklepie te tabletki były po 36 zł za puszkę 250 ml, czy tam 200 ml. I tak sobie pomyślałem, że to jest całkiem dobra cena. I słuchajcie, wszelkie glonożerne ryby, wszelkie takie ryby, które lubią sobie pokopać w dnie, czy to zbrojniki, czy to kiryski, czy kiryśniki, a nawet te moje pimodelusy, które no generalnie raczej do rybek padlinożernych by się zaliczały, ewentualnie rybek drapieżnych, bo no to bydle duży pysk ma, długie wąsy ma i niekoniecznie będzie się chciało żywić byle czym. No to widzicie, rozumiecie, one sobie spokojnie za tymi tabletkami się aż rozbijają. Jak zobaczyłem, co robią tutaj te bocje pandy, to byłem pod wrażeniem. One po prostu oblepiają te tabletki.
Więc tak między nami mówiąc, będę musiał napisać, że jest lokowanie produktu pewnie, ale sera Viformo Rules. Przy okazji wziąłem jeszcze żarcie dla krewetek i żarcie dla dyskowców sery. Trochę na zasadzie na próbę. No, była w dobrej cenie, no to czemu nie? I w dobrych terminach ważności. Jeju, jeju, co my tu jeszcze mamy? Kto tu mi plumka jeszcze? No tak to jest, jak człowiek nie wyłączy dźwięków, to oczywiście w czasie, kiedy wpada na pomysł, żeby nagrać filmik albo zrobić transmisję, to najwięcej ludzi się ma do załatwienia coś. No takie tam bocje grasują. No. Bocje też to lubią. Nie będę ukrywał, wspaniałe. No, paletki w zeszłym tygodniu miały ikrę znowu. Tam z tyłu, na tym rozdartym liściu żabienicy, sponiewierały go strasznie. Udało mi się dopaść limnofilię. Nie wiem, czy to nie jest, broń Boże, jakaś zakazana roślina, ale wydaje mi się, że nie. Z tego co wiem, to kabomba aquatica jest zakazana w Unii Europejskiej, natomiast limnofilia aquatica nie. No, strasznie się cieszę z tego, że dorwałem tą roślinkę. Mam nadzieję, że zacznie mi rosnąć. Dlaczego się tak cieszę? I jaka jest różnica między aquatiką a sessifolią? Sessifolia ma listki, limnofilia sessifolia ma listki powiedzmy długości 2 cm. I takie dosyć solidne te listki są. Natomiast aquatica, limnofilia aquatica ma te listki tak, jak dobrze rośnie, dojrzałe listki to mają tak z 5 cm długości i są strasznie pierzaste. Powiem tak, jej zwyczajową dawną nazwą jest lisi ogon. I to powinno wystarczyć za jakąkolwiek charakterystykę tej rośliny. Jest gęsta, puszysta i w ogóle fajna. Mam nadzieję, że ta paletka jest ściemniała tylko dlatego, że była złożoną ikrę. I teraz myśli, że powinna młode karmić. O, już wraca do kolorków. Dobra, fałszywy alarm. No ale paletki tak mają.
Co dalej? Dalej zauważyłem, że chyba się rozkalibrował miernik fosforanów, chociaż to będę jeszcze sprawdzał elektroniczny. A może on za słabo wypukałem i dał mi fałszywe wyniki, jak testowałem na wodzie Aero. Na pewno za słabo wypukałem, bo chciałem szybko, szybko sprawdzić hipotezę, skąd się mogą brać fosforany. O, przyszły pimodelusy, przynajmniej jeden przyszedł. O, dzień dobry. Fajne są, nie? Zobaczcie. Jedyne takie proporcje wąsów do reszty ciała to ewentualnie szkliste mają, ale one mają dużo mniej tych wąsów. No i mimo wszystko są krótsze te wąsiska, bo pimodelusom to aż do płetwy ogonowej sięgają. A ty gdzie tam pod tą grzałę włazisz? Wiecie co? Dam im trochę tej sery Viformo. Zobaczycie, jak one żerują na tym. No to są chipsy. Spirulina. No, albo spirulina. Chwila przerwy. Dałem i spirulinę, i serę Viformo. A co tam? Niech wcinają. Obniżyłem temperaturę do 29. Będę schodził do 28 w przyszłym tygodniu. Obniżam pół stopnia na 3-4 dni, czyli kiedy mi się przypomni. Oho, pimodelusy się ożywiły, bo im coś leci z góry.
Zobaczmy, co tu się dzieje. A, mrożona ochotka tutaj jeszcze leży. I nikt jej nie zauważył. Jak to przyszło? Żeby przez 10 minut nikt nie zauważył pół kostki ochotki mrożonej. No myślę, że za chwilę ktoś ją zauważy. Ciekawa sprawa. Karmię tu z prawej strony, a poszukuję jedzonka z lewej strony. Potwardziele. Tak to wygląda. Ciekawe, jak to będzie wyglądać na ekranie komputera. Więc na razie trzymajcie ciepło. Zdrowia życzę. Trochę z poczucia obowiązku tego czata zrobiłem. Ale co tam. Wszystkie dobre rzeczy w akwarium dzieją się powoli, a złe natychmiast. Na razie trzymajcie ciepło. Gdzie to był? O, tu jest krzyżyk.